Rodzice mojego taty pochodzili właśnie z tej, z tych, z powiatu kolskiego. Babcia Józefa z domu Wałecka miała brata i siostrę, jedną i drugą, i oni wszyscy mieszkali w Kole. Babcia wyszła za mąż za Łukasza, no to on zabrał do swojej rodzinnej, prawda, wsi, do Kłodawy. To jest miejscowość naprawdę, jakby wcisnąć końcówkę cyrkla w Kłodawy i chcąc zakreślić duże koło, które zahaczy o Bałtyk, to rzeczywiście Kłodawa jest dzisiaj w środku Polski. Tak. No, mój tato miał dwie starsze siostry, młodszego brata i jeszcze dwie młodsze siostry. Rodzina bardzo taka zwarta, pomagająca sobie, rodzinna. A starsza siostra, najstarsza siostra, podobnie jak jej mama, miała gromadę dzieci. <laughs> Gromadę dzieci, wyszła za mąż za kapitana wojsk polskich i miała siódemkę dzieci. Natomiast druga wyszła za mąż za tancerza w tamtych latach, no i nie miała dzieci. Stryj miał troje dzieci. Mam trochę tego kuzynostwa. No bo ja jestem jedynaczką. No. I młodsze siostry też dzieci nie miały. Mało tego, najmłodsza zginęła w Powstaniu Warszawskim jako młoda kobieta. Do dnia dzisiejszego mam sympatyczny kontakt z, kuzyna, z kuzynostwem stryjecznym mojego taty. Tak. Dalsza rodzina, ale przyjaźni, sympatycznie, miło.